Cześć, jesteśmy tu czytam i dzisiaj będzie klasycznie. Postanowiłyśmy zrobić Classic Book Tag, tag, który oglądałyśmy na wielu różnych kanałach. Ja chyba po raz pierwszy widziałam go na kanale Jane Campbell, ale oczywiście wielu polskich booktuberów robiło polską wersję i z polskich pytań będziemy korzystały, aczkolwiek z pewnymi małymi modyfikacjami.
Zapraszamy.
Pierwsze pytanie. Popularna klasyka, która nie przypadła Ci do gustu. Proszę, co wybrałaś?
Eee, pozdrawiam Anitę <laughs> z Book Reviews. Wybrałam Trzech Muszkieterów. <laughs> Eee, nie przypadła mi ta książka do gustu, ale nie dlatego, że jest źle napisana, tylko dlatego, że nie podoba mi się, nie podobają mi się jej bohaterowie, <laughs> a głównie męscy bohaterowie. To dlatego, że no nie chciałabym, nie chciałabym spotkać takich ludzi, dlatego, że oni nie bardzo szanują kobiety w tej książce.
Mm.
I to jest mój problem, bo historia jest bardzo ciekawa, napisana jest bardzo dobrze, ale mówię, no wkurza mnie D'Artagnan i cała reszta, którzy wykorzystują kobiety, żeby się dobrze bawić.
Książką, którą ja wybrałam, jest Wielki Gatsby Fitzgeralda i wiem, że narażę się wielu osobom. I żeby było jasne, ja naprawdę doceniam tę książkę, wiem, dlaczego jest zaliczana do klasyki. Myślę, że myślę, że ją rozumiem, wiem, co chciał autor przez to przekazać, co nie zmienia faktu, że koszmarnie mnie nudzi, nie mam ochoty jej czytać po raz kolejny. Natomiast jest to naprawdę jakaś kwestia związana z bardzo indywidualnym gustem, dlatego że lubię literaturę amerykańską, lubię klasykę amerykańską, a ta książka jakoś po prostu mi nie leży. Następne pytanie. O którym wieku, okresie historycznym lubisz czytać najbardziej? I tutaj będzie dokładnie to samo, bo...
Zgadzamy się całkowicie.
I chyba zgadzamy się z większością BookTube'a, bo jest to dziewiętnasty wiek, wiktoriańska Anglia.
Czyli Jane Austen.
Następne pytanie to twoja ulubiona bajka. Myślę, że raczej chodzi o baśń, dlatego że bajki pisał na przykład Krasicki i nie mamy raczej swoich ulubionych, więc twoja ulubiona baśń. I tutaj y, najtrudniej mi się było zdecydować, dlatego że baśni jako dziecko czytałam mnóstwo i mam mnóstwo ulubionych. Natomiast wybrałam sobie kilka i takich może mniej znanych. Jest to książka, którą wszystkim bardzo polecam, czyli Bajarka opowiada. Ta książka jest niedawno wznowiona przez naszą księgarnię, więc można ją znaleźć. I moją ulubioną baśnią z tej książki jest baśń czeska pod tytułem Alabastrowa rączka. Tu można zobaczyć ilustrację. Nie będę opowiadać, o czym ta baśń jest. Każdego zachęcam, żeby sięgnąć po tę książkę.
Y, oprócz tego, nie ukrywam, chciałam po prostu pokazać tę przepiękną okładkę, czyli wydanie baśni braci Grimm dla dorosłych i młodzieży, chociaż jak jej czytam poszczególne baśnie, y, to stwierdzam, że ja czytałam je w takich właśnie wersjach bez cenzury. Nikt mnie nie oszczędzał, było wyłupywanie oczu, były różne straszne rzeczy i moją ulubioną baśnią braci Grimm jest chyba Roszpon-, Roszpunka, oczywiście w tej oryginalnej, dosyć okrutnej wersji, a oprócz tego jeszcze Ośla Skórka Charlesa Perrault, yy, i nie powiedziałam nic o Andersenie, przepraszam Andersenie, trudno.
Ja, ja też nie powiem nic o Andersenie, przykro mi. E, ja powiem o dwóch baśniach. Pierwsza e, znajduje się też u Pullmana i to jest Czerwony Kapturek. E, mam do niej <laughs> bardzo osobisty stosunek i nie czytałam jej e, w wersji oryginalnej. E, za to na pamięć znam e, wersję rymowaną, którą zrobił Jan Brzechwa. E, I to jest historia, którą usłyszałam w dzieciństwie najczęściej i dlatego bardzo, bardzo ją lubię. A druga rzecz to też Jana Brzechwy, baśń o Stalowym Jeżu. Bardzo fajna historia, bo to jest historia... No, tak się zastanawiam, czy spoilować, czy nie spoilować.
Nie spoiluj, nikt nienawidzi spoilerów, nie spoiluj.
<laughs> Więc jest to...
Przeczytajmy wszyscy tę baśń o Stalowym Jeżu.
Mogę tylko powiedzieć, że jest to, jest to baśń o rycerzu, który ma różne przygody i musi przejść pewną drogę, żeby, żeby czegoś się o sobie dowiedzieć.
Następne pytanie. Klasyka nieznajomości, której wstydzisz się najbardziej. Ja wybrałam Buszującego w zbożu, którego nie przeczytałam, y, będąc nastolatką i obawiam się, że chyba już go nie przeczytam, a jak przeczytam, to z dość dużym bólem, bo jestem, mam wrażenie, na tę książkę po prostu za stara.
No ja przyznam, że poza y, opowieścią wigilijną to nie czytałam niczego Dickensa i y, <laughs> może, może nie w Polsce, ale w ogóle to to jest wstyd.
Następne pytanie to pięć klasycznych powieści, które planujesz przeczytać w najbliższym czasie. Nie należy się wstydzić tego, że się nadrabia zaległości, więc ja chciałabym w najbliższym czasie przeczytać w końcu Nędzników Wiktora Hugo, y, którzy leżą i czekają na mnie od dawna i myślę, że mogą mi się bardzo podobać. Oprócz tego to pierwsza. Oprócz tego y, Panie z Cranford, Elizabeth Gaskell, bo czekają na mnie na półce, mam, więc powinnam przeczytać. Y, Moby Dick Hermana Melville'a y, i też chciałabym przeczytać coś Dickensa.
Ja się zastanawiam nad tym, czy to muszą być książki, których nie czytałam.
Nie!
Bo, bo, bo ja myślę o odświeżeniu sobie sióstr Bronte.
Myślę, że nie.
One napisały tych książek sporo i ja chciałabym...
Jesienią Bronte.
Tak, chciałabym <laughs> przeczytać je wszystkie jeszcze raz.
Zawsze.
Poza tym też y, mówiłaś o Elizabeth Gaskell, ja nie czytałam Północ, Południe jeszcze ciągle, choć mi pożyczyłaś.
Następne pytanie, które jest dla nas bardzo trudne, czyli y, ulubiona współczesna powieść bazująca na klasyce. I szczerze mówiąc, domyślam się, o co chodzi, mam wrażenie, że takich, takich, takich powieści po prostu nie czytamy, przynajmniej ja nie czytałam, a jeżeli o coś tam zahaczyłam, to nie jest to moja ulubiona, przychodzi mi do głowy tylko i wyłącznie mm, y, <laughs> Duma i Uprzedzenie i zombie. Ale niestety nie mogę tej powieści polecić i to wcale nie dlatego, że mam coś do zombie, bo nie mam. Natomiast jest to książka po prostu bardzo źle napisana.
No ja ostatnio przeczytałam jedną taką książkę. Książka nazywa się Cinder i jest bardzo popularna na, na booktubie polskim i nie tylko. Ale znowu, no nie mogę powiedzieć, że jest to moja ulubiona <laughs> reinterpretacja klasyka, ponieważ jest to jedyna książka, jaka przychodzi mi do głowy, a poza tym no też nie jest to moja para kaloszy.
Ulubiona ekranizacja serialowa bądź filmowa i tutaj tak naprawdę znowu miałam problem, żeby wybrać, bo bardzo wiele takich ekranizacji lubię. Wybrałam trzy. Pierwszą jest serial Sherlock na podstawie Sherlocka Holmesa, ten, który, ten serial B B C, który wolę od filmów pełnometrażowych, które się pojawiły, które też lubię, bo lubię chyba wszystko, co jest związane z Sherlockiem Holmesem, ale serial lubię najbardziej i mam wrażenie, że mimo tego, że on jest zupełnie współczesny, to bardziej oddaje charakter Sherlocka Holmesa, bardziej nawiązuje do tych spraw, które były w książkach, niż te filmy, które są utrzymane w klimacie i w czasach Sherlocka, Sherlocka Holmesa.
Zgadzam się. Bardzo dobry serial. Uwa- uważam, że jeden z lepszych seriali, jaki widziałam.
Natomiast następne rzeczy, które wydałam, wybrałam, są dosyć, mam wrażenie, kontrowersyjne, bo są to Nowe Wichrowe Wzgórza z dwa tysiące jedenastego roku. To jest film w reżyserii, w reżyserii Andrei Arnold i to jest film, który ma fatalne oceny, wszyscy go nienawidzą, bo on faktycznie nie jest wierną adaptacją Wichrowych Wzgórz. Ja też kocham Wichrowe Wzgórza, natomiast jest to taka mm, impresja dotycząca Wichrowych Wzgórz. Yy, I bardzo cenię ten film za klimat, jest, zdjęcia są dla mnie niesamowicie przyciągające yy, i wydaje mi się, że on niesie za sobą jakąś taką prawdę o tej epoce, która wcale nie była taka piękna i wcale nie chcielibyśmy się tam znaleźć, bo można było umrzeć na gruźlicę, wszyscy byli brudni i nie myli włosów. I myślę, że, że to w tym filmie jest i nie należy go traktować jako ekranizację. Gdyby tak odciąć się trochę od książki, nie wymagać, żeby to była taka wierna ekranizacja, to można ten film naprawdę docenić. Natomiast trzecią ekranizacją jest Pan Tadeusz Andrzeja Wajdy. Jest to film, który uwielbiam. Uważam, że on pokazuje niesamowity potencjał, jaki jest w tym tekście, bo on nagle w dialogach ożyw-, ożywa i podparty genialnym aktorstwem Po prostu jest, jest wspaniały, ja ten film oglądam wielokrotnie, wzruszam się na końcu z jakimś dziwnym, jak na mnie, uderzeniem patriotycznych uczuć, ale takie faktycznie we mnie ten film wywołuje.
Mm. Ja mam inne filmy, przy czym pierwszy to film na podstawie książki, której nie czytałam, więc też trochę wstyd. E, to jest Łowca Androidów e, i uważam, że to jest jeden z najlepszych klimatycznych filmów, jaki widziałam. Muzyka jest niesamowita, Vangelis fantastyczna i przesłanie tego filmu, no jest to Dick, więc dla mnie Łowca Androidów czeka, jest na górze kupki, piękny, kupiony, nowy, w twardej oprawie, z e, siódmakiem na okładce, więc e, czeka. Jest to fantastyczny film i nie ukrywam, że przyciągnęła mnie do, do niego na, najpierw muzyka. Drugim filmem, o którym chciałam powiedzieć, to jest Co się zdarzyło w Madison County i to jest y, film na podstawie książki o tym samym tytule, mimo że tytuł angielski jest trochę inny niż polski. I uwielbiam ten film przede wszystkim ze względu na aktorstwo. Y, tam gra Clint Eastwood, tam gra Meryl Streep i oboje są po prostu niesamowici. Ja uśmiechałam się bez przerwy, kiedy oni ze sobą dialogowali. Kiedy Clint Eastwood opowiada o tym, jak chciał go zaatakować goryl gdzieś tam na drugim końcu świata i Meryl Streep jest tym naprawdę po pierwsze ubawiona, po drugie przerażona, to ja to widzę, czuję i współodczuwam. Uwielbiam ten film.
Kolejne pytanie, a właściwie mamy wymienić najgorszą adaptację klasyki. I tutaj trudno mi było coś znaleźć, aż w końcu przypomniałam sobie, jak bardzo nie znoszę Alicji w Krainie Czarów Tima Burtona.
No ja nie byłam zachwycona też tym filmem, ale nie na tyle, żeby go wymienić jako jakaś straszliwie straszliwa yy, adaptacja. Ale niestety nie mam nic, co bym mogła powiedzieć w zamian, dlatego że ja po prostu zapominam niedobre filmy.
Pozazdrościć. Kolejny punkt to ulubione szaty graficzne, które chciałbyś mieć w swojej kolekcji. I tutaj się zgodziłyśmy co do tego, że właściwie nie ma takich wydań. Oczywiście podobają nam się takie wydania jak Penguin Classic czy Barnes and Noble, ale y, tak naprawdę chciałybyśmy, żeby po prostu klasyka w Polsce z polskimi przekładami była wy- wydawana tak pięknie, jak jest wydawana za granicą i żebyśmy i żeby klasyka polska też była w ten sposób wydawana, tak.
I żeby klasyka polska była wydawana w Polsce tak jak zagraniczna. Kurczę.
I czekamy, czekamy na takie piękne wydania w naszym języku. Ostatni punkt. Mało znana klasyka, którą chciałabyś komuś polecić.
E, Bardzo polecam twórczość Brunona Jasińskiego. Bardzo <laughs> polecam twórczość Romana Jaworskiego. Bardzo polecam na przykład Nogi Izoldy Morgan.
Jasińskiego.
Tak, fantastyczne opowiadanie, ale nie jest to opowiadanie, tak, no jest to jednak opowiadanie o urwanych nogach.
Bardzo creepy.
<laughs> E, bardzo polecam Pierś Philipa Rotha, e, historia człowieka, który zamienił się pewnego dnia w pierś. To jest klasyka i to są książki bardzo znane, ale nie są to książki dla każdego, więc jeżeli będziecie chcieli po nie sięgnąć, to pamiętajcie o tym, że, że to są książki dla dorosłych.
Ja mam książkę z kolei dla dzieci, e, czyli dla wszystkich, jak dla dzieci to dla wszystkich. Jest to y, książka Edith Nesbit, Pięcioro dzieci i coś. E, I myślę, że warto po nią sięgnąć, bo jeszcze zanim Łucja e, znalazła w szafie przejście do Narnii, zanim Harry dostał list z Hogwartu, a nawet zanim wschodni wiatr przywiał na ulicę Czereśniową Mary Poppins, to y, ta grupka dzieci znalazła w kamieniołomie piaskowego ludka spełniającego życzenia i oczywiście wiele zabawnych sytuacji z tych spełnionych życzeń wyniknęło.
I to już wszystko na dzisiaj. E, mamy nadzieję, że ten tag Wam się spodobał i bardzo liczymy na Wasze opinie i Wasze wersje tego tagu. Jeśli nie w komentarzach, to na może innych filmach. E, dajcie znać, e, czy znacie te książki, czy Wam się podobały, czy chcielibyście je przeczytać, e, albo czy chcielibyście więcej o nich usłyszeć.
Pa!